Teraz wjeżdżamy wyciągiem na skocznię w Wiśle. No jest wysoko, jak widać tutaj, o no tak, już jest wysoko, jak mówię. No i zaraz będziemy na skoczni. Tu jest widok na skocznię z-, ze spodu, jak widać. No tutaj sama skocznia jest dokładnie tak. Tam o, tutaj jest budynek skoczni, oje, tam czekają, pewnie zawodnicy czekają tam na skok. No tak było. No i tu jest skocznia ze spodu, bo tak, nie udało się wejść na belkę, bo jest zamknięte, ale byliśmy na tarasie. No, a to jest jeszcze skocznia z dołu widok. Tak jest. No dobrze, no. Skocznia y, bardzo ładna. No, widoki z góry to bardzo ładne. Więc no, i tak jest jeszcze z dołu.